Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś mam dla Was coś, na co bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że ta gra w ogóle wpada w moje ręce. Jest to gra Requiem od Ludus Magnus Studio i dziękuję Ludus Magnus za przesłanie prototypu do grania, do zrecenzowania. Jest to prototyp, dlatego że ta gra trafi na wspieraczkę w marcu. Ja dokładnie jakiś tam link i datę, jak już będę znał to wszystko, zostawię w opisie do tego filmu. Jest to gra kooperacyjna, gra fantasy osadzona w tym samym uniwersum, w którym dzieje się Black Rose Wars i Nova Aetas. Ja w Nova Aetas nie grałem, w Black Rose Wars, a grałem tylko w pierwszego, więc to uniwersum dla mnie no nie jest aż tak bardzo znane, ale jeśli te inne gry graliście, no to dużo elementów będzie tutaj dla Was znajomych. Jest to gra, w której wcielacie się w członków zakonu, organizacji, która walczy z kultystami, walczy ze złą magią i będzie tutaj kampania, będą różne scenariusze. Jest to gra po prostu przygodowa, gdzie będziecie walczyć z kultystami, walczyć z potworami, będziecie kooperować, eksplorować i gra jest w ogóle pięknie wydana i pięknie wydana jak na to, że to jest prototyp. I w dzisiejszym filmie ja właśnie chciałbym Wam zrobić dla Was unboxing i pokazać Wam coś w środku. Będzie kolejny film, w którym opowiem Wam o tym, jak się w tą gra. Ja nie robię zazwyczaj unboxingów prototypów, no bo prototyp wiadomo, że jest czymś takim tymczasowym, co jest przygotowane po to, żeby jakby wystartować z kampanią na wspieraczce i żeby recenzenci mogli sobie w to zagrać. Ale ten prototyp jest na wypasie. Mamy tu tak ładnie zilustrowane elementy, figurki mamy i różne rzeczy, że stwierdziłem, że szkoda byłoby Wam tego nie pokazać, szczególnie, że to da Wam jakiś taki obraz, jak ta gra będzie wyglądać finalnie, bo jeśli prototyp wygląda naprawdę tak super jak ten, to myślę, że ta finalna gra, gdzie będzie tych komponentów, elementów, tego wszystkiego jeszcze więcej, będzie jeszcze fajniej i jeszcze lepiej wyglądała. Więc dzisiaj zrobimy sobie unboxing Requiem, a następnym, za jakiś czas no, będzie film, gdzie już opowiem Wam o moich wrażeniach i o tym, jak się w tą grę gra. Dobra, no to zobaczmy, co jest w środku. Okładka jest bardzo zachęcająca, mroczna i w klimacie wszystkich tych Black Rose Warsów. Jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem we wstępie. Pamiętajcie, że jest to prototyp, to wszystko jest jakby tymczasowe. Edycja ta końcowa będzie się na pewno od tej edycji <laughs> różniła, ale na plus myślę, a ta już jest naprawdę na wypasie. Tu mamy notkę, o czym jest gra, możemy sobie przeczytać. Tu mamy taką księgę, którą będziemy sobie składać, to Wam pokażę, na której będziemy trzymać karty z historią, która jest w danym scenariuszu. To wszystko się składa z jakichś tam dwóch części. Ona jest oczywiście już trochę zmaltretowana, bo to jest wersja, tak jak już mówiłem, prototypowa, a poza tym gra już też odwiedziła różnych gdzieś tam recenzentów po drodze, ale idea jest taka, że tak sobie to jakoś kładziemy, tu kładziemy tą naszą księgę i wygląda to wszystko super i bajerancko. Odłożę sobie ją na bok.
Tu nie ma instrukcji w tym prototypie, no bo tak jak mówiłem, jest to prototyp, więc to wszystko jest jeszcze w trakcie prac i wymyślania. Ta instrukcja też się zmienia, więc ja mam w PDF-ie. No ale jak na prototyp jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Mamy karty pomocy dla wszystkich bohaterów. Gra jest od 1 do 4 graczy. Fazy tury, ikonki, główne akcje. Także takie coś to jest zawsze duży plus, bo nie trzeba potem się posiłkować aż tak instrukcją. Planszetki dla bohaterów. O dziwo nawet, wiadomo, że to jest cienkie, bo to jest prototyp, ale już są jakieś tam wycięte i dwuwarstwowe. Duży, duży plusik dla czterech bohaterów. I z tego co pamiętam, bo tak zerkałem do instrukcji, to w tą grę trzeba grać czterema bohaterami, zawsze, chyba. Czy jak gracie solo, no to też macie tych czterech bohaterów, jak gracie, wiadomo, w dwie osoby, no to każdy gra dwoma, ale trzeba mieć tych czterech bohaterów. Podobnie chyba było w Nova Aetas Renaissance, wydaje mi się. To mamy książeczki, dwie książeczki przewidziane do jakiegoś tam pierwszego scenariusza. To oczywiście całej fabuły nie ma, tej historii, jest to jakiś tam wycinek, jest to jakiś pierwszy scenariusz, a tu będziemy sobie coś czytać, odpowiednie paragrafy, odpowiednie sekcje, jak tam fabuła posunie się do przodu. Tu mam jakąś kolejną książeczkę z jakimiś ilustracjami, epilogami różnymi, w zależności od tego, jak nam pójdzie. Układ tutaj mapy, jak sobie coś mamy rozłożyć. Także dwie takie książeczki przewidziane. Chyba do każdego scenariusza będą dwie, może nie, ale na pewno one są dedykowane, te dwie, do tego pierwszego scenariusza, który jest tutaj. Położę może to tu. Tu mamy karty bohaterów. Na razie jest czterech. Czy kolejni jacyś będą odblokowani? Ciężko mi powiedzieć. Wyglądają tak. Wizualnie super. Podoba mi się w ogóle styl tych zawsze grafik w grach Ludus Magnus, czy właśnie w Nova Aetas, czy w Black Rose Wars. Bardzo fajnie to się prezentuje. Jakiś opis fabularny. Tak jak mówiłem, jesteśmy członkami zakonu, walczymy z kultystami, walczymy ze złą magią. No i tutaj są jakieś różne umiejętności bohaterów. Tak to wygląda. Czterech mamy. To mamy pełno różnych znaczników. Znaczniki jakieś do rozdziałów, te znaczniki różne są też przypisane. To są znaczniki jakiejś eksploracji dla różnych bohaterów. Tu mamy jakieś ikonki, buteleczki, fiolki, rzeczy, które będziemy znajdować. Nie będę tych wszystkich rzeczy może wyciągał, bo to trochę nie ma sensu. Ale tak, tu mamy kosteczki. Głównie to chciałbym Wam dzisiaj pokazać figurki i karty, bo są naprawdę fajne. Tu mamy różne kości. Tu są kości wrogów, kości naszych pomocników. Tu mamy kości przeznaczone dla poszczególnych klas, dla różnych bohaterów. Każdy bohater ma dwie kości, są dwie karty wrogów, dwie karty pomocników, też takie karty, karty, Boże, kości Od 1 do 6. No ale widzicie, prototyp, a one są nawet jakieś wydrukowane już, także wygląda to wszystko całkiem spoko. I mamy figureczki. Figureczki w grach Ludus Magnus są zawsze bardzo fajne. Mogę Wam pokazać to jakiegoś pana z psem. Bardzo szczegółowe, bardzo spoko, ale w prototypach często zdarzały się figurki szczegółowe, czasami bardziej szczegółowe niż w wersji finalnej, bo one są jakoś właśnie inaczej robione, nie już tak masowo w Chinach, ale wizualnie jest bardzo, bardzo ładnie. One są zresztą pomalowane jakoś tak, bo tutaj nie mamy podstawek, tylko jest to wszystko malowane. No ale Wam powiem, że jak na prototyp jest wypas, bo ja już dostawałem prototypy, które czasami były pakowane do pudełek po butach i nawet ciężko było cokolwiek jakby pokazać na filmie, czy zaprezentować. Tutaj jest rewelacja. W ogóle ta pani ma jakąś opaskę na oczach. Przypomina mi to, nie wiem czemu, grę Nier Automata. <laughs> Te wszystkie JRPG z jakimi walczącymi bohaterkami, z wielkimi mieczami. Jakiś wróg, szkielet. Bardzo to fajne. Tu mamy też jakiegoś przeciwnika z jakimś muszkietem czy ze szczelbą. Tu mamy kolejnych jakichś przeciwników, proszę. No i to są te podstawki, które chyba w Black Rose Warsie nowym też były. Tu mamy jakieś oznaczenia, który to jest chyba wróg. Mamy 3, 2 albo 1 tam te oznaczenia. Ptaszydło. No, bardzo, bardzo fajnie. Ale to nie jest wszystko, dlatego że pod tą tacką mamy kolejną, w której mamy kolejne figurki. Także ja mówię, to jest prototyp na totalnym wypasie i to jest taki prototyp, który aż chce się grać i faktycznie mówię, no zachęca do finalnej wersji. To jest chyba ten główny przeciwnik, który nazywa się, <laughs> nazwa trochę śmieszna, nazywa się Mors, z tego co kojarzę. No, dla mnie zabawna, no bo kojarzy się z morsem i morsowaniem, ale to jest główny wróg, wygląda genialnie. Jeśli byście malowali figureczki, no to będzie co malować. I to mamy dalej jakichś przeciwników, tych z muszkietami kolejnych, tego jednego, co tam widzieliście wcześniej, jeden z tych jakichś szkieletów, których był. To też chyba nie są pewnie wszystkie figurki, wszystkich wrogów, jakie są dostępne, bo jestem przekonany, że w tej wersji finalnej będzie ich na pewno więcej, ale no już te, co są, są świetne. Ptaszydło z takim mieczem. Nie wiem, coś tam na pewno znając Ludus Magnus i ich poprzednie kampanie, dużo, dużo rzeczy będzie w tej grze odblokowanych, bo zawsze u nich pudło ze stretch golami, tak jak było w Black Rose Wars, jest nawet większe niż sama gra, więc o to się nie musicie martwić, na pewno będzie dużo, dużo, dużo więcej rzeczy odblokowanych. To są różne karty, jakieś umiejętności dedykowane konkretnym bohaterom. Mamy 4 zestawy kart, jakiś Melchior, Agnes, Valerio i Beatrice, czyli 4 bohaterów, dla każdego z nich taki zestaw kart. No ja w tą grę mówię nie grałem, muszę się wgryźć w ogóle w instrukcję, ona nie jest jakaś cienka, bo ta, którą ja mam, ma około 50 stron, to trochę czytania tam jest. Ale Tak, no właśnie tak muszę się właśnie dopiero w to wgryźć, ale już mówię, ilustracje są super. To jakieś karty ekwipunku widzicie, całkiem ładnie to wszystko wygląda. Tu mamy jakieś jeszcze karty skarbów, z tego co widziałem, na razie tylko dwa. Jakaś broń i jakiś tutaj czacha. Skull of the Abomination. Tu mamy companion, czyli towarzyszy. Wiem, że niektóre chyba klasy postaci mogą korzystać z towarzyszy. Tu mamy dwa psiaki, które mogą być naszymi towarzyszami. I tu mamy karty dedykowane do, widzicie, chapter 1, do pierwszego rozdziału. One mają inne rewersy. To są karty jakichś różnych typów, jakieś różne wydarzenia, różne rzeczy, które się gdzieś tam działy, czy które będziecie spotykać. Jacyś przeciwnicy, jakieś wydarzenia, eventy. Oczywiście w wersji finalnej każdy chapter będzie miał swoje dedykowane karty. To jest karty takie jakby fabuły bardziej, które gdzieś tam postępujecie po kolei, one są już ponumerowane, bo te tasujecie, tu idziecie po kolei. Jakieś, nie wiem, bohaterowie, których będziecie spotykać. No jest to dla mnie bardzo, bardzo w ogóle <laughs> zachęcające i jest to fajne, bo to nie jest gra taka właśnie jak Black Rose Wars, gdzie się tłuczecie po prostu PvP, czy jakoś tam ze sobą, tylko to jest gra kooperacyjna, gra, to już to pokazywałem, gra przygodowa i taka trochę przypominająca może, nie wiem, właśnie tu mój znajomy grał, mówił, że to trochę jak podróże przez Śródziemie, tylko właśnie bez aplikacji, gdzie też odkrywacie jakieś kafelki, coś eksplorujecie. No bardzo to zachęcające. Tutaj jakieś monetki różne, na pewno w finalnej wersji będą pewnie metalowe, znaczniki życia, jakieś znaczniki akcji, trochę tego jest. I tu mamy kafelki, które na razie nie są kafelkami, są takimi grubszymi tekturkami, w wersji tej ostatecznej na pewno będą kafelkami. I tu różne lokacje, które będziecie w grze odkrywać. Taki klimat deszczu padającego z góry. No bardzo to jest klimatyczne, bardzo, bardzo fajne. Ja się cieszę, że oni zrobili taką grę właśnie przygodową, kooperacyjną, ale też wiem, że chyba cel tej gry jest taki, że ona jest trochę bardziej przystępna niż Nova Aetas Renaissance. To jest taka gra przygodowa, ale taka trochę bardziej, bym powiedział, trochę bardziej lightowa, czyli taka, w którą trochę można szybciej po prostu siąść, zagrać. Nie trzeba mieć teraz, nie wiem, całego pewnie popołudnia jak Nova Aetas, w którym się jawi jako taki moloch wielki, taka szybsza do rozegrania. No i tak wygląda zawartość tego prototypu. Sami musicie przyznać, że jak <clears throat> na to, że to jest tylko i wyłącznie prototyp, no to jest tutaj wypas. Mamy mnóstwo figurek, jakichś kart i wszystkiego, planszetki nawet dwustronne. Tak jak mówiłem, to tyle jeśli chodzi o unboxing. Linki do kampanii tej gry zostawię w opisie do mojego filmu. No i już za niedługo, mam nadzieję, muszę za niedługo, bo prototyp powędruje pewnie dalej do kolejnego recenzenta, ogram tą grę i o pierwszych moich wrażeniach na podstawie tego, co tu mam, czyli tego pierwszego chapteru, powiem Wam, jak się w to gra. Tym razem, na ten moment dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Cześć!